Cześć, witam Was serdecznie na kanale FireTMS. Jestem Samuel i dziś pokażę Wam, jak stworzyć szablony ładunków. Pamiętajcie, że więcej wskazówek możecie znaleźć w naszej bazie wiedzy. A teraz przejdźmy do instrukcji. Szablony tworzone są dla stałych tras występujących u konkretnego klienta. Można utworzyć je, dodając manualnie nowy szablon ładunku lub podczas tworzenia nowego ładunku, zapisując go jako szablon. Przechodząc do ładunki, szablony, szablony ładunków, stwórz nowy szablon ładunku, korzystając z opcji Dodaj. Uzupełnij niezbędne pola. Nadaj nazwę szablonowi. Przechodząc do ładunki, wprowadź ładunek. Po wpisaniu wszystkich niezbędnych danych, zapisz ładunek opcją Zapisz jako szablon. Nadaj nazwę szablonowi. Jak utworzyć zlecenie z zapisanym wcześniej szablonem? W sekcji zlecenia wprowadź zlecenie, wybierz klienta, do którego utworzony został szablon. Po uzupełnieniu pola klient w sekcji punkty załadunku rozładunku pojawi się pole Wybierz szablon. Na liście szablonów możesz edytować wcześniej stworzone szablony. Dziękuję, że byliście z nami. Zapraszamy na nasze media społecznościowe, gdzie znajdziecie nowości oraz informacje branżowe. Zarządzaj transportem. Lepiej. Do zobaczenia.